Czuję się jak perska księżniczka. Miejsce, do którego niektórzy mówili, żeby nie jechać, ponieważ jest tu niebezpiecznie. Hello! Właśnie. A drudzy, żeby jechać, ponieważ ludzie są tutaj ekstremalnie mili i jest tutaj naprawdę wspaniale. Obecnie większość mieszkańców to Kurdowie. Konflikt turecko-kurdyjski i bliska granica z Syrią to zapewne przyczyny, dla których zagraniczni turyści raczej omijają Mardin z daleka. Z kolei wśród tureckich turystów jest to popularne miejsce na weekendowy wypad. My spędziliśmy tutaj 5 dni. Mardin położony jest w południowo-wschodniej Turcji i jest stolicą regionu o tej samej nazwie Mardin. Leży tylko 15 km w linii prostej do Syrii. Mniej więcej tam. Przez Mardin przebiegają szlaki handlowe do Syrii i Iraku. Mardin podzielony jest na Stare Miasto, to o nim będę mówić, i na nowe, po drugiej stronie wzgórza, na którym jest położone. Dzień zaczynam od kawy i od mojego ulubionego śniadania ostatnio w Turcji, czyli menemenu. Wygląda trochę jak szakszuka albo jak jajka z dużą ilością pomidorów. Oczywiście obowiązkowo z przepysznym, glutenowym chlebem. Ale tutaj absolutnym hitem jest jeszcze widok. O niego łatwo, bo gliniasto-brązowy horyzont widać z każdego miejsca w mieście, a każdy hotel chwali się niesamowitymi tarasami. Spanie w swojej własnej komnacie w hotelach, które mają po kilkaset lat, to absolutny must w Mardin. Wszystkie wyglądają dość podobnie, mają komnaty <laughs> zamiast pokoi hotelowych i w większości z nich widok jest taki. W lokalnych domach zachowane są rzeźby w starym stylu. Te w moim hotelu właściciel odkrył podczas renowacji.
To jest symbol matki, to jest symbol córek, a to jest symbol syna, o ile dobrze mówię. I po drugiej stronie tu jest jakieś słońce, chociaż kult słońca było o wiele wcześniej niż zbudowany ten hotel. I po drugiej stronie jest dokładnie to samo.
Ponieważ miasto znajduje się na obszarze wulkanicznym, podstawowym surowcem stosowanym w lokalnej architekturze jest łatwo obrabialna skała wapienna. Domy w Mardin otoczone są 4-metrowymi murami i odizolowane od ulicy. Ściany te zapewniają również ochronę przed trudnymi warunkami klimatycznymi.
Trochę można się zgubić w tych urokliwych uliczkach, ale w sumie to dobrze. Jest dużo schodów i często można wpaść w jakiś tunel. Niesamowite jest to, że budynki, które są zbudowane, budynki z wapienia żółtego, w lecie dają duży chłód w środku, więc nawet jak się nagrzewa tutaj ziemia do, nie wiem, 50 stopni, to jak się wchodzi, to jest przyjemny chłodek. Nawet w tym tunelu teraz.
Domy miały oddzielne sekcje dla mężczyzn i kobiet. Charakterystyczną cechą budynków są kamienne zdobienia. Drzwi, okna i małe kolumny ozdobione są łukami i różnymi motywami. Często alejki biegną łukowymi tunelami pod górnymi piętrami domów. Płaskorzeźby przedstawiające zwierzęta i owoce nadają miastu baśniowy charakter, a im dłużej błądzimy wśród uliczek, tym mocniej współczesny świat wydaje się zanikać. Nie tylko zmysły wzrokowe mają tutaj ucztę. Intensywne zapachy mydła, pieczywa, kawy i przypraw zatrzymują na ulicach bardziej niż ich sprzedawcy.
O, no tak, tym pachnie Mardin. Good, how are you? What's this?
It's just too much. No, no, no.
Taste?
No shot. Good.
Mm.
Taki.
Gule, gule!
W ogóle?
Muszę przyznać, że bardzo lubię to powiedzenie gule, gule.
Mm.
Niechcący trafiliśmy do jakiegoś ukrytego targu. Mieliśmy iść do restauracji, obraliśmy nie tą główną drogę i tu nagle proszę. Och, i mydełka. Właśnie zapach mydeł to jest drugie, co czuć na ulicach Mardinu. Mydło sprzedają wszędzie. I robi je się tak, że się miesza mydło w płynie z różnymi ziołami. Najpierw czeka się, aż wystygnie, potem aż wyschnie i takimi wielkimi nożami się robi te różne wspaniałe kształty. No i potem patrzcie, takie mydło z oliwek też jest u nas. Można kupić, a robi się je tutaj.
Chashma.
O, chemia z Niemiec, proszę.
O, możemy kupić pastę do zębów.
<laughs> Pasta do zębów. Dobra. Mieliśmy przerwę techniczną na prozaiczne kupowanie pasty do zębów. Ale jak się podróżuje backpackersko dookoła świata, to nie potrzebuje się wielu rzeczy, chociaż patrzcie na ten sklep. Wow!
Sklep jak z baśni Tysiąca i jednej nocy. Jak prawie wszędzie zaproponowano nam czaj i kawę. Tutaj w Mardin kawa jest dobra o każdej porze.
A te smerfowe kamyczki, które tu dodają zawsze do kawy, to jest orzeszek w czekoladzie, ale przyznacie, że zrobiony majstersztyk. Jesteśmy głodni, chcemy zjeść coś naprawdę dobrego. Wczoraj próbowaliśmy super restauracji, która nazywa się Leila. Dzisiaj tam wracamy. Mają tutaj tatara, tylko takiego już usmażonego. O, takie kotlety mielone, mocno smażone w panierce jedliśmy wczoraj. Trochę zagłusza muezzin to, co mówię. Rybka. No i gulasze. No powiem, że to zdecydowanie miejsce na jagnięcinę albo baraninę. I to nie tylko w formie kebaba, ale właśnie w formie wszelkiego rodzaju mięsa pieczonego, smażonego albo w gulaszu. I do tego dodają fenomenalny ryż z migdałami albo z bardzo drobno pokruszonymi migdałami i całość jest po prostu rewelacja. Jest tutaj osobnik, który dojada resztki.
No tylko zjadłeś.
Było pyszne. Idziemy dalej. Chodźmy na wino.
Mimo życzliwości mieszkańców są drobne różnice między wschodem a zachodem Turcji. Ta część jest bardziej restrykcyjna pod względem religijnym i obyczajowym.
Ciekawe, że customer service jest tutaj delikatnie inny niż na zachodzie Turcji. Po pierwsze, nikt nie mówi po angielsku, ale na szczęście istnieje Google Translator. Po drugie, jak się przychodzi do restauracji, to nie jest takie oczywiste, że się dostanie menu, więc trzeba po nie poprosić. No a trzecią rzeczą jest to, że kobietom się tutaj nie służy pierwszym. Najpierw jedzenie i picie dostają mężczyźni. Dzień zaczynam od kawy. I kawa na tarasie to jest totalny must tutaj w Mardinie. Zresztą widoki z tarasów są niesamowite. Zaraz zobaczycie.
Mardin zasiedlono około XI wieku przed naszą erą. To podróż w czasie i podróż po historii ludzkości. To jedno z najbardziej autentycznych i najstarszych miast, w jakich kiedykolwiek byłam. Jako jedno z niewielu miast znajduje się na liście UNESCO. I chodząc między tymi kamiennymi uliczkami możemy usłyszeć rozmowę po arabsku, turecku, asyryjsku, kurdyjsku.
Z tego właśnie powodu Mardin nazywane jest czasem miastem tolerancji, chociaż sama nazwa, nadana w czasach Bizancjum, oznacza fortecę. Ale to nie wszystko. Okolice Mardin to kolebka cywilizacji i jest najstarszym odkrytym dotąd miejscem kultu stworzonym przez człowieka.
Jednym z miejsc, które moim zdaniem koniecznie trzeba odwiedzić, jest tutejsze muzeum, które jest zbudowane właściwie na stanowisku archeologicznym i obok ma stanowisko archeologiczne. A więc w środku muzeum można oglądać jakby z tamtego miejsca oryginalne groby domów, i które tu się które się tu znajdowały wcześniej. W muzeum są sale tematyczne. Jest na przykład sala historii pieniądza, historii pisma, historii handlu. Więc naprawdę jest to niesamowita podróż. Muzeum znajduje się w starym budynku szkoły, zdaje się. Mogę się mylić. I wstęp kosztuje 25 lir.
Budynek muzeum to dawny patriarchat zbudowany w XIX wieku. Obecnie mieści kolekcję sprzed 8000 lat aż do dnia dzisiejszego. Ceramika, biżuteria starsza niż piramidy, metalowe sprzęty dentystyczne sprzed naszej ery, figurki to jedne z wielu fascynujących eksponatów.
A i właściwie po tych kamiennych uliczkach nie jeżdżą samochody. Jedyny taki transport do ciężkich rzeczy to są osiołki.
No, thanks. I'm full. <laughs> Thank you.
Na tych terenach uprawia się pszenicę, jęczmień i sezam, ale także hoduje się owce na wełnę.
Z kolei kozy angorskie hoduje się tutaj na moher. Istnieje też mały przemysł tkacki, bawełniany i wełniany. Miasto było historycznie ważnym regionalnym centrum handlowym na szlakach między Anatolią, Mezopotamią i północną Syrią. Obecnie handel z Syrią i Irakiem zależy od sytuacji politycznej. Na Starym Mieście zewsząd czuć zapach dwóch najpopularniejszych tutaj kaw, dibek i menengić. Kawa menengić nie zawiera kofeiny i ma pistacjowy aromat. Z kolei ziarna kawy dibek mielone są w kamiennym moździerzu, co powoduje, że ma jaśniejszy kolor i delikatniejszy smak.
Właśnie ten dźwięk słychać wszędzie na głównej ulicy. To jest dźwięk tych tłoków w tej kawie. Zaraz wam pokażę, tylko kolej. Tak się ubija kawę z ziarna na taki pył.
I każda kawiarnia, właściwie jest albo sklep z kawą, ma takie dziwne maszyny. Niektóre wyglądają tak, niektóre są zdobione, niektóre są z jakimiś misiami. No i w każdym z takich oczywiście sklepów można skosztować kawy nawet w próbkach. Ale dobre. Właśnie szłam i pan mi zaserwował z tej maszyny coś takiego. I to jest, już spotkałam się z tym po raz kolejny. To jest coś, co chyba ma udawać kolo kawę z ilością przypraw.
Tamam. Aynen. Çok güzel bu.
What's the name?
Meyan şerbet.
Yeah, okej.
Aynen. Abi İngilizce var mı tabii?
Pan nie wie, ale spoko. Przynajmniej dobre na upałę.
Ablanın abinin dayısı. Ablasının oğlu dayısı. Haydi lan canım. Doldurayım buyurun.
Ha şuradan okutak o bak şey yapar ya.
Ha, meyan şerbetin faydaları. Ha bildi.
Okej, thank you. No, no, it's fine.
Olsun olsun şu.
Niekończący się kurek.
İspanyolca'da meyan kökü ne denir abi? Bilmiyorum.
Pan mi napisał, że to jest lukrecja.
Evet.
Znacie powiedzenie, nie wszystko złoto, co się świeci. Akurat w Mardin jest na odwrót. Wszystko złoto, co się świeci. Co chwilę sklep z żółtym złotem. W środku jest naprawdę tłoczno. Wzbudza to naprawdę zainteresowanie. Widać, to jest coś, co warto tutaj nabyć. Proszę, złoto. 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 Zgadnijcie, jaki będzie następny sklep. Złoto.
Syryjscy ortodoksyjni złotnicy i srebrnicy, których praca słynie w całym kraju, nadal praktykują tu swoje rzemiosło, a ich warsztaty sąsiadują z warsztatami muzułmańskich kowali miedzi.
Muszę jeszcze koniecznie wspomnieć o winie. Głównie winie syryjskim i winie stąd, bo widzę, że wchodzę teraz w uliczki, gdzie głównie dominują takie sklepy. Właściwie pewnie są to tylko rzeczy dla turystów. Zresztą butelka takiego najzwyklejszego wina kosztuje tutaj 300 lir, czyli może 80 zł, więc nie są to tanie rzeczy. Miałam okazję próbować takiego wina. No i dla mnie jest trochę za kwaśne, więc podziękuję. Może to nie jest idealny kraj na picie alkoholu. Zdecydowanie wolę ayran. Takiego ayranu jeszcze nie próbowałam. Pan go nalał z kranu i jakby dolał do tego tłuszcz.
Ojej, bardzo sfermentowane. No, nie jestem chyba fanką. Bardzo kwaśne.
Jakby co, to chłopak ci pomoże.
Niesamowite. Podoba mi się też tutaj to, że ci sklepikarze tutaj nie są tacy nachalni, jak na przykład w Istambule czy w ogóle w zachodniej Turcji. I zapraszają do swoich sklepów na herbatę, na kawę. Niekoniecznie po to, żeby coś wcisnąć albo, no wiadomo, zachęcają delikatnie do obejrzenia towaru, ale jest to bardzo przyjemne i właściwie <laughs> bardzo przyjazne. Więc z miłą chęcią można po prostu pooglądać, a czemu nie, czasem coś kupić.
Prawdopodobnie zagubicie się w czasie, wędrując po domach Mardin, które są prawie jak skansen, a gościnność jest wręcz legendarna.
Tak wygląda rozmowa. Rozmawiamy przez translator. Pan chyba chce mnie oprowadzić. O. Let me help you, pisze. No i właśnie wszyscy tu zagadują. Jest to bardzo miłe. Nawet jak nie za bardzo umieją cokolwiek powiedzieć po angielsku. I tak się uśmiechają i mówią: cześć, skąd jesteś? Co jest ciekawe, kiedyś mówiąc, że jest się z Polski, słyszało się w takich miejscach: a, Polonia, Wałęsa, Polonia, Solidarność, potem Polonia, wiadomo, papież. A teraz jednak jedyne, co słyszę, to Polonia, a, Lewandowski. Więc my, Lewandowski, jesteś naszym takim dobrem narodowym teraz.
Nad Starym Miastem góruje też minaret meczetu Ulu, który za sprawą pewnego włosa stał się miejscem pielgrzymek dla muzułmanów.
Jednym z miejsc, które koniecznie trzeba odwiedzić, będąc w Madrycie, a nie można tego przegapić, gdyż widać to miejsce z każdego zakątka miasta, jest meczet Ulu, czyli tak zwany Wielki Meczet. Zbudowany w XII wieku, miał na początku dwa minarety, ale jeden z nich spłonął i teraz ten jeden góruje nad miastem, robiąc naprawdę efektowne wrażenie. To miejsce uważane jest za święte, dlatego że zawiera jedną ważną dla muzułmanów relikwię, czyli włos z brody Mahometa. To jest chyba ta broda Mahometa, znaczy ten kawałek. O, jest. Podobno można potrzeć ten kawałek.
Sana abla burada foto.
O, pachnie.
Hı,
Pachnie. Pięknie.
Te charakterystyczne prążkowane kopuły to dach medresy, dawnej teologicznej muzułmańskiej szkoły. To jeden z najpiękniejszych zabytków starej części miasta. Został zbudowany w XIV wieku przez ostatniego sułtana z dynastii Artukidów rządzących Mardin. Podstawowe zasady oryginalnego stylu architektonicznego Mardin powstały właśnie podczas ich panowania.
Przechodzimy przypadkowo zresztą przez cmentarz, który jest po prostu stoi sobie na drodze. Albo droga stoi przy cmentarzu. Jak widać, niektóre groby są nawet w skałach. Widać stąd kafejkę, w której rano piliśmy kawę tutaj obok tego meczetu. Wow. Niesamowite. Nie widać, gdzie się kończy horyzont. Ze szczytu Mardinu rozciąga się niesamowity widok na Mezopotamię. Zresztą całe to miasteczko jest położone na stromym wzgórzu, a na samym szczycie jest starożytna forteca. I w sumie to strategiczne miejsce jest do dzisiaj wykorzystywane i jest tutaj baza wojskowa, więc nie można się wspiąć na te mury. Ale ciekawe mieć bazę wojskową w takim zabytku.
Wyobraźnia musi działać w miejscu, gdzie zabytki są starsze niż Stonehenge. Mardin fascynuje swoją mieszanką kultur, wspomnieniem dawnej Babilonii, zapachami, kolorowymi bazarami, uprzejmością mieszkańców i instagramowymi miejscami. Kawę na tarasie można pić całymi dniami i nie znudzić się widokiem na pustynne horyzonty. Tutaj czuję się, jakbym podróżowała w czasie.